Dzisiejszy filmik jest o adapterze E L M trzy dwa siedem, jak i również Forscanie. Jak również wiecie, na moim kanale przez jakiś czas posługiwałem się tym urządzeniem, na przykład tutaj ten filmik E L M trzy dwa siedem. Wyjaśniałem, że posługuję się tym urządzeniem i dużo rzeczy z nim zrobiłem w Mazdzie i Fordzie. Jakkolwiek aktualizacja na stronie Forscana jest interesująca, więc zobaczmy, co oni mówią na temat tego urządzenia. Wchodzimy na stronę Forscan w sekcję Home. Tutaj widzimy, że znajduje się taka opcja Important Note i tłumaczenie Google Translator. Ważna uwaga, po wielu latach ciągłego rozwoju produktów, nawet te z kilku E L M trzy dwa siedem, które mają stosunkowo dobrą jakość, przestały spełniać wszystkie wymagania Forscan. Poza tym większość adapterów sprzedawanych pod marką E L M trzy dwa siedem ma dość wątpliwą jakość, która w przeszłości znacznie spadła. W rzeczywistości nie mają one nic wspólnego ze słynną marką E L M trzy dwa siedem poza nazwą. Dlatego nie zalecamy już żadnego E L M trzy dwa siedem. W miarę możliwości prosimy o stosowanie adapterów zalecanych powyżej. O B D Link, vLlinker. Forscan będzie nadal obsługiwał adaptery E L M trzy dwa siedem, ale niektóre nowe funkcje mogą być ograniczone lub odmawiać działania na przestarzałych adapterach. No więc zajrzyjmy w takim wypadku teraz na stronę główną i do produktów. Zobaczmy, jakie produkty oni rekomendują. I widzimy, że tutaj oni rekomendują dwa urządzenia. Jedno z nich to jest takie, drugie takie. Jak tutaj na zdjęciu widzimy, zajrzyjmy najpierw na AliExpress w pierwszej kolejności. Więc to jest takie urządzenie O B D Link X. To rekomendują cena trzysta dziesięć i może do Polski zostać wysłane, a jeszcze shipping dodatkowo, czyli wysyłka około dwudziestu złotych, czyli około trzystu trzydziestu złotych. Zajrzyjmy również do kolejnego. Jest tutaj vgate kropka p l, więc zobaczmy na stronie vgate kropka p l. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, co jest taniej. I pamiętajmy, że to urządzenie jest rekomendowane przez Forscana i szczerze mówiąc jest rekomendowane również przeze mnie, bo się nim posługuję cały czas i bardzo dobrze się spisuje. Więc też mam dla Was zniżkę, gdybyście chcieli. Dodajmy jedno do koszyka. Zobacz koszyk. Więc w pole kod kuponu wpisujemy mechanik kreska na dole mobilny. Został kupon pomyślnie użyty, trzydzieści złotych taniej, darmowa przesyłka, łącznie sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na daną chwilę. Więc biorąc pod uwagę to, że produkt E L M trzy dwa siedem przestaje być rekomendowany przez Forscana. Dobrze pomyśleć przyszłościowo i zakupić produkt, który z Vgate albo z innej firmy, ale który jest rekomendowany przez Forscana, to zapewni nam lepszą współpracę i będziemy mogli korzystać z wszystkich opcji teraz i w przyszłości. Więc jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat tego produktu, zajrzyj do opisu, tam znajdziesz link do tego produktu, znajdziesz kupon rabatowy, jak i również znajdziesz link do filmu z recenzją odnośnie tego kabla. To tyle. Pozdrawiam serdecznie.